Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam produkt, który już raz pojawił się na kanale. Kamerę FPV od KDX, działającą w systemie Walksnail. Wcześniej testowałem ją na dwuosiowym gimbalu, a tym razem sprawdzę ją w bardziej praktycznym zastosowaniu. Zbuduję dla niej drona. Zanim przejdę do omawiania kamery i części wykorzystanych w tym odcinku, zachęcam do subskrypcji kanału i zostawieniu łapki w górę. Z góry dziękuję. Wszystkie elementy, włącznie z kamerą, pochodzą z prawdziwej kopalni takich części, czyli z AliExpress. Nie jest to mój pierwszy dron, więc możecie sprawdzić na kanale inne projekty. Jak zwykle nie będę pokazywał każdej pojedynczej śrubki, ani tym bardziej procesu lutowania, bo tego trzeba się po prostu nauczyć, żeby zabawa w budowę drona była przyjemna. Coś jak klocki dla większych chłopców. Przejdźmy do tego, jakie części wybrałem tym razem. Na początek rama. Będzie to dron typu Cinewhoop pod śmigła 3,5 calowe, a dokładnie model Cinelog 35 V2. Budowałem już podobny model, nieco mniejszy 3-calowy, z kamerą do lotów nocnych. Jeśli jesteście ciekawi, polecam tamten materiał. Silniki to Axis Flying 2006 2500 kV w zestawie z kompletem śrubek montażowych. A dron będzie zasilany baterią 4S. Kontroler lotu to GEPRC Taker F722 All-in-One z 45-amperowymi regulatorami, również z kompletem niezbędnych elementów. Do tego GPS Walksnail oraz śmigła HQProp 90 mm, czyli dokładnie pod ramę 3,5 calową. Odbiornik to Express LRS w nietypowej wersji, dwuzakresowy DBR4, działający zarówno na 2,4 GHz, jak i 915 MHz, typowo pod nadajnik Gemini. I oczywiście wspomniana już kamera. Jak widzicie, wszystkie części leżą już na stole i są gotowe do montażu. Przyznam, że ich ilość może przytłaczać, ale spokojnie, nie wszystkie będą użyte od razu. Zacznę od składania mniejszych fragmentów, więc stopniowo ich będzie ubywać. Zanim jednak przejdę do samego montażu, kilka słów o kamerze, którą wykorzystam w tym projekcie. Pełną specyfikację znajdziecie na stronie sprzedawcy, a także umieszczę ją na blogu. Z najważniejszych rzeczy kamera nagrywa w 4K, ale obraz w goglach widzimy w HD. Zestaw jest kompletny i wystarczy go tylko podłączyć do kontrolera lotu. Nagrywarka i nadajnik wideo VTX znajdują się w jednej obudowie, do tego są anteny oraz dodatkowy filtr ND8 lekko przyciemniający obraz. Choć nazwa Moonlight sugeruje, że kamera dobrze radzi sobie po zmroku, jej głównym zadaniem jest nagrywanie w 4K. W poprzedniej recenzji pokazała jednak, że w nocy przy oświetleniu miejskim radzi sobie całkiem dobrze. Widać też więcej detali przy świetle księżyca niż oferuje wiele innych kamer FPV.
Dobrze, czas przejść do montażu. Zacznę od najprostszych rzeczy, żeby zmniejszyć ilość woreczków na stole. Najpierw do osłon śmigieł nakleję dwie naklejki, pełnią raczej funkcję ozdobną niż praktyczną. Następnie przykręcę dwie aluminiowe podpory. Dzięki temu kilka woreczków od razu zniknie z widoku, a nie będzie to przeszkadzać w dalszych etapach. To już zamontowane, można przejść dalej. Ale zanim to zrobię, muszę wspomnieć. W zestawie są klucze imbusowe do śrubek, choć oczywiście lepiej użyć śrubokręta z odpowiednią końcówką. Staram się też pokazywać numery śrubek dla każdego etapu, które są w woreczkach. Dodatkowo są one oznaczone w dołączonej, choć nie do końca czytelnej instrukcji. Będę więc pokazywał opisy na woreczkach. Kolejne elementy, które zamontuję, to dodatkowe uchwyty baterii oraz gumowe, samoprzylepne podkładki pod baterię. Podkładki pod baterię są w dwóch kompletach, więc zapasowy odkładam z powrotem do pudełka. Oczywiście będą też zostawać śrubki, niektóre są takie same i wykorzystywane do kilku elementów, więc trzymam je w woreczku z odpowiednim oznaczeniem. Zdarzy się też, że trzeba będzie wrócić do wcześniejszego etapu, tak jak w tym przypadku. Później trzeba będzie coś odkręcić, żeby przykręcić następny element. Ale tak właśnie działa moja metoda. Jeśli coś mam już zamontowane, to znacznie łatwiej mi jest to potem odkręcić i poprawnie dołożyć kolejny element, niż trzymać wszystko luzem. Na tym etapie do ramy mogę jeszcze dołożyć gniazdo zasilania XT60. Kolejne elementy to mocowania kamer. Do kamery FPV są dwa uchwyty, ale potrzebny będzie tylko jeden. Różnią się sposobem przykręcania. Ja wybrałem ten z ukośnym miejscem montażu. W zestawie są też uchwyty pod kamerę sportową. Jeden większy, jeden mniejszy, ale nie będę ich montował. Kamera 4K w zupełności mi wystarczy. Te elementy razem ze śrubkami odkładam do pudełka. Jest też podstawa pod kamerę sportową, która jednocześnie pełni funkcję górnej osłony dla kamery FPV i ten element już trzeba zamontować. Do obu części trzeba założyć gumy, dzięki którym kamera nie jest zamocowana na sztywno. To dość niewdzięczne elementy do montażu, wymagają trochę cierpliwości i uwagi, żeby ich nie przerwać. Mój sposób to użycie cienkiego drucika. Owijam nim gumę w najcieńszym miejscu, przeciągam przez otwór i wtedy łatwo je osadzić. Z mniejszymi gumami jest trochę trudniej, ale też da się to zrobić.
Do pudełka wracają też gumy do kontrolera lotu, bo ten model ma już swoje własne. Teraz muszę zamontować uchwyt kamery do ramy i tutaj również wszystko trzyma się na gumkach. Górne mocowanie jest przykręcane śrubkami, ale na tym etapie nie będę go jeszcze dokręcał. Do montażu gum można drucik odizolować albo wziąć po prostu cieńszy. Ja akurat miałem pod ręką taki grubszy i do tych mniejszych gumek musiałem zdjąć izolację, żeby łatwiej je przeciągnąć. Po tym niezbyt łatwym montażu gumek wreszcie mogę przejść do elektroniki i silników. Kontroler lotu będzie zamontowany do góry nogami i pod innym kątem niż wskazuje strzałka kierunku, ale to bez problemu da się zmienić w Betaflight Konfigurator. Teraz pocynuję wszystkie pady, a potem zamontuję silniki. Pady są już pocynowane, kontroler lotu przykręcony do ramy, a silniki również trafiły na swoje miejsce. Silniki montuję na razie lekko, tymczasowo, tylko na czas lutowania przewodów do kontrolera lotu, bo i tak trzeba będzie je odkręcić, a przykręcam je na śrubki, które były w zestawie z silnikami. W zestawie z ramą były osłony przewodów przyklejane do ramy i z nich skorzystam. Kontroler lotu przykręciłem śrubkami M2 na 12 z zestawu ramy, razem z dołączonymi nakrętkami. Co ciekawe, w komplecie z kontrolerem lotu nie było ani jednej śrubki, pierwszy raz mi się to zdarzyło. Zabieram się teraz za lutowanie przewodów silników do FC. Przewody silników są już przylutowane. Na tym etapie najważniejsza jest estetyka. Nie chodzi o to, który silnik trafi na które pola lutownicze. Ważne jest, żeby wszystko było ułożone równo i nie zajmowało niepotrzebnie miejsca. Bardzo pomocne okazały się osłony przewodów, które przykleiłem jeszcze przed przycinaniem i lutowaniem kabli. Przylutowałem też przewody zasilające oraz przewody, do których później podłączę kondensator dołączony do kontrolera lotu. Ale zanim to zrobię, zamocuję 4 wsporniki. To jest właśnie ten moment, w którym trzeba odkręcić po jednej śrubce z uchwytów baterii. Od razu też pokryję miejsca lutowania przewodów zasilających specjalnym silikonem przeznaczonym do takich celów. Teraz czas na 3 elementy z TPU. Pierwszy zakrywa odsłonięte piny złącza XT60, dodatkowo wkleiłem go na wcześniej wspomniany silikon izolujący. Drugi element służy do utrzymania przewodów na swoim miejscu, a trzeci to uchwyt na kondensator, który od razu tutaj montuję i przylutuję do wcześniej przygotowanych przewodów. Oczywiście nie zapominając o koszulkach termokurczliwych na jego nóżkach. Obudowę VTX i nagrywarki montuję w dolnej części ramy w otworach szerzej rozstawionych. Trzeba odkręcić śruby z obudowy i użyć dłuższych śrub M2 na 18 razem z gumowymi podkładkami od spodu. Dodam, że obudowa wchodzi w ramę dosłownie na styk, nie ma już miejsca ani nad nią, ani pod nią.
Czas podłączyć cały osprzęt. Instrukcja na tym etapie jest pomocna, choć widziałem już bardziej czytelne. Chociażby przy kontrolerze All-in-One od SpeedyBee, który montowałem w jednym z wcześniejszych projektów. Odbiornik Express LRS przylutuję do padów RX2 i TX2 oraz oczywiście do 5V i masy. VTX z nagrywarką podłączę do padów RX4 i TX4, które znajdują się blisko zasilania i GND. I tutaj pojawia się pierwsza niejasność. Pad zasilania opisany jest jako 5V, a w instrukcji podane jest, że na tym padzie jest napięcie równe zasilaniu baterii. Do zasilania zestawu kamery w tym przypadku potrzebne jest napięcie z zestawu 7,26 V, więc liczę na to, że właśnie takie napięcie znajduje się na tym padzie. Kolejna niejasność dotyczy modułu GPS. Jeśli montujemy GPS z kompasem, tak jak w tym przypadku, potrzebne są pady SCL i SDA. Tutaj są one oznaczone jako T3 i R3. W instrukcji nie ma na ten temat żadnej informacji, natomiast na stronie sprzedawcy jest wyraźnie zaznaczone, że to są właśnie te pady. Pozostałe przewody GPS przylutuję tuż obok, do RX1 i TX1 oraz oczywiście zasilanie i masa. Na koniec dorzucę jeszcze przewody do buzera. Samego buzera na tym etapie jeszcze nie mam, ale już go zamówiłem, więc podepnę go później. Na tym etapie ważne jest, żeby pamiętać o krzyżowaniu padów TX i RX. TX z osprzętu idzie do RX na kontrolerze lotu i odwrotnie. Na etapie lutowania osprzętu nic mnie nie zaskoczyło. Wszystko poszło bezproblemowo i bez żadnych pułapek. Po zakończeniu lutowania pokryłem połączenia płynną izolacją, uważając oczywiście, żeby nie zalać barometru. Jestem pewny tych lutów, robię to już kolejny raz, więc mogłem od razu zabezpieczyć całość. Dwuzakresowy odbiornik trafił za kamerę. To jedyne sensowne miejsce, które znalazłem. Przykleiłem go od spodu na silikonową izolację. Jeśli chodzi o antenki, sytuacja jest trochę inna niż w standardowych odbiornikach. W idealnym świecie powinny być ustawione pod konkretnymi kątami, tak jak robi się to w dronach pięciocalowych, gdzie część anten kieruje się na stronę ramion. W Cinewhoopie po prostu nie ma na to miejsca, z tego powodu zostawiłem je w obecnym położeniu, a częściowo przypnę je do osłon śmigieł. Moduł GPS zamontowałem na górze w osłonie, którą zaprojektowałem w FreeCAD i wydrukowałem na drukarce 3D. To kolejny przykład, że nawet tania drukarka za około 250 zł potrafi uratować sytuację. Zestaw nie zawierał żadnego uchwytu pod GPS, więc musiałem zrobić go samodzielnie. Przy modelach RC, szczególnie dronach, własna drukarka to naprawdę ogromne ułatwienie. Zawsze brakuje jakiegoś elementu i wtedy można po prostu dorobić go samemu. Teraz mogę już przykręcić podstawę mocowania pod kamerę sportową, która jak się okazuje nie osłania kamery FPV, jak powiedziałem wcześniej. Czas zabrać się za kanały, czyli osłony śmigieł. Trzeba pamiętać o ich orientacji. Z przodu osłon znajdują się wsporniki, które montowałem wcześniej. Odkręcę też wcześniej tylko złapane silniki. Następnie przełożę środkowe wsporniki przez odpowiednie otwory w osłonach. Najlepiej założyć najpierw prawą stronę, a potem lewą.
Całość zaczyna już wyglądać jak gotowy dron. Znalazłem też miejsce na antenki, dwie ich końcówki skieruję na boki. Później przykleję je silikonem, żeby trzymały się stabilnie. Silniki przykręciłem śrubkami M2x7 z zestawu. Pojawił się natomiast drobny problem z antenami od VTX. Teoretycznie można było przełożyć je jeszcze przed montażem osłon, ale nie rozwiązuje to kwestii późniejszego łatwego dostępu do VTX i nagrywarki, jeśli kiedyś trzeba będzie je wyjąć. Najrozsądniejsze jest więc odpięcie anten na czas montażu. Procedura jest prosta. Odkręcam dwie małe śrubki, wypinam anteny, przekładam je pod osłonami i składam wszystko w odwrotnej kolejności. Należy pamiętać też o przykręceniu przednich wsporników do ramy. Tutaj przydadzą się śrubki M2x8. Anteny mam już przełożone, choć nie było to najłatwiejsze. Gdybym robił to drugi raz, pewnie spróbowałbym przełożyć je jeszcze przed montażem osłon. W zestawie z ramą są przedłużki przewodów, ale przy tak małej ilości miejsca wokół obudowy VTX i nagrywarki trudno mi sobie wyobrazić, żeby udało się je tutaj sensownie upchnąć. Na tym etapie podłączyłem przewód do boksa i włożyłem kartę SD. Później nie będzie już do niej dostępu. Sprawdziłem też wersję oprogramowania w VTX, łącząc się z goglami. To ważne, bo gogle i VTX muszą pracować na tej samej wersji, inaczej mogą działać niestabilnie albo wcale. Gdyby konieczna była aktualizacja, omówiłem cały proces w poprzednim materiale o tej kamerze. W skrócie, pobieramy właściwą wersję, wrzucamy ją na kartę, podłączamy przewód między VTX a nagrywarką, zasilamy zestaw i przytrzymujemy mały przycisk przez około 8 sekund. Dobrze mieć też pod ręką wiatrak do chłodzenia oraz oczywiście naładowaną baterię. Niezależnie od tego, czy aktualizujemy, czy nie, to i tak teraz należy połączyć się z goglami, gdyż potem dostęp do przycisku będzie utrudniony. Ponieważ mój VTX miał już odpowiednią wersję, mogłem zamontować go na miejscu i zabrać się za montaż kamery. Jej przewód da się przełożyć bez większego kombinowania. Wystarczy w jednym miejscu lekko unieść ramę, luzując wcześniej śrubę wspornika. VTX jest już na swoim miejscu, a do przykręcenia dolnej części użyłem śrubek M2x7. Kamerę montuję tak, aby przewód wychodził od dołu. Do wyboru są śrubki z zestawu ramy lub kilka długości dołączonych do samej kamery. Trzeba tylko uzbroić się w odrobinę cierpliwości, bo otwory montażowe są dość głęboko i dostęp do nich jest ograniczony. Dłuższy śrubokręt z odpowiednią końcówką załatwia sprawę, a sam uchwyt kamery jest zawieszony na gumkach, więc można go lekko odchylić i ustawić tak, jak akurat potrzeba. Kolejny krok to montaż anten VTX w uchwycie z zestawu. I tu wyszedł pierwszy realny problem. Składam tę ramę pierwszy raz etapami, więc pokazuję wszystko tak, jak faktycznie u mnie przebiega. Okazało się, że w tej konfiguracji przewody między VTX a uchwytem są zbyt mocno naciągnięte. Zwyczajnie brakuje im luzu.
Dlatego musiałem się cofnąć i jednak dołożyć przedłużki anten, które producent dorzuca do ramy. Dzięki temu, jeśli będziecie budować podobnego drona, od razu będziecie wiedzieć, że bez tych przedłużek raczej się nie obejdzie. Przewody już przedłużyłem, choć nadal nie uważam tego za idealne rozwiązanie. Trzeba je teraz po prostu jakoś sensownie ułożyć i zmieścić w dostępnej przestrzeni. Mimo wszystko jest to znacznie lepsza opcja niż pozostawienie ich na naprężeniu. W zestawie są też koszulki termokurczliwe i warto je założyć na połączenia, żeby zabezpieczyć je przed przypadkowym rozłączeniem. Po ogarnięciu anten VTX, montaż uchwytu i anten odbiornika to już tylko formalność. Przykręciłem go śrubkami M2 na 12. Muszę jednak dodać, że sam uchwyt na anteny odbiornika mógłby być lepiej zaprojektowany, bo nie jest to najbardziej wygodne rozwiązanie. Na tym etapie wszystko jest już na swoim miejscu, poza buzerem, który dopiero do mnie jedzie. Reszta elementów jest już zamontowana. Śmigła oczywiście założę dopiero po konfiguracji. Teraz pora przejść do Betaflight Configurator. Pokażę teraz w skrócie najważniejsze ustawienia, które trzeba zrobić w Betaflight, żeby dron był gotowy do pierwszego lotu. W zakładce Konfiguracja ustawiam orientację FC. U mnie jest on zamontowany do góry nogami i pod kątem, więc ustawiam pitch 180 stopni i yaw 90 stopni. Sprawdzam też, czy włączone są Air Mode, GPS i OSD. W zakładce Ustawienia klikam Resetuj oś Z, a potem wykonuję kalibrację akcelerometru. Następnie wchodzę do zakładki Porty i ustawiam UART2 odbiornik RC, UART1 GPS, UART4 VTX, włączam MSP plus DisplayPort. W menu szablony pobieram dwa profile, dla Express LRS oraz dla OSD w goglach cyfrowych. W regulacja PID wchodzę w profil Rates i na początek zmniejszam wartości, żeby dron reagował łagodniej. W zakładce Filtry odznaczam dolna granica żyroskopu 1. Odbiornik. Tutaj sprawdzam mapowanie kanałów i włączam telemetrię. W zakładce Tryby uzbrojenie na kanale 5, tryby lotu Acro, Engo i Horizon pod wspólnym przełącznikiem na kanale 6. Silniki. Tutaj podłączam baterię. Trzeba uważać, bo VTX zaczyna się nagrzewać. Najpierw ustawiam kolejność silników, zaznaczając ten, który faktycznie się obraca. Potem sprawdzam kierunek obrotu. Przy trybie indywidualnym klikam numer silnika i jeśli kręci się odwrotnie niż w grafice, zaznaczam odwrócony. Jeśli konfiguracja trwa dłużej, przydaje się wiatrak chłodzący VTX. Na końcu ustawiam OSD. Format obrazu zmieniam na HD, po czym dodaję najważniejsze elementy, poziom baterii, czas lotu, tryby itp. I ustawiam je w wygodnych miejscach na ekranie.
Tak wygląda mój zestaw kroków przed pierwszym lotem próbnym. Pamiętajcie, aby po każdej zmianie w każdej zakładce kliknąć Zapisz. Czas założyć śmigła. Przy tej konfiguracji, czyli domyślnej w Betaflight, śmigła montuje się właśnie w taki sposób. Trudno to opisać słowami, więc najlepiej przyjrzeć się uważnie. W razie potrzeby możecie zatrzymać obraz. Dodam tylko, że napisy na śmigłach wyczuwalne pod palcem powinny znaleźć się od góry, czyli po tej stronie, która jest widoczna, gdy dron stoi gotowy do lotu. Pozostało jeszcze radio. Na początek tworzę nowy model, a potem w miksach przypisuję przełączniki do uzbrajania i trybów lotu. Kanał piąty odpowiada za uzbrojenie, a kanał szósty za tryby lotu. Pokazuję to w dużym skrócie, ale jeśli będzie taka potrzeba, dajcie znać w komentarzach, można temat rozwinąć. Na pierwszy rzut oka wygląda to prosto, jednak w praktyce bywa różnie. Mimo że w większości radii na OpenTX czy EdgeTX wygląda to podobnie, szczegóły potrafią się różnić. W jednym z kolejnych filmów pokażę to na przykładzie dwóch radii z wyższej półki, gdzie nawet bardzo podobne modele mają inne rozwiązania. Ostatnim krokiem, zakładając, że wcześniej połączyliśmy VTX z goglami, jest zbindowanie radia z odbiornikiem Express LRS. W tym konkretnym przypadku różnica polega na tym, że w skrypcie Lua w opcji Antenna Mode wybieramy Gemini. Pozostałe ustawienia wyglądają tak samo jak przy każdym innym odbiorniku ELRS. No dobrze, czas na lot próbny. Kolejny projekt w powietrzu. Co można powiedzieć po zakończonej budowie? Nie obyło się bez problemów, chociażby z antenami VTX. Sama rama jest dość ciasna i tutaj muszę wspomnieć o jednej rzeczy, o której wcześniej nie powiedziałem. System Walksnail nie obsługuje dostępu do karty pamięci przez kabel USB. To oznacza, że żeby zgrać nagrania, trzeba wyjąć VTX, a w przypadku tej ramy odkręcić dolną część, żeby się do niego dostać. To spory minus, ale typowy głównie dla konstrukcji tego typu. Dla porównania w klasycznym dronie, na przykład w moim wcześniejszym 5-calowym projekcie na ramie SpeedyBee z tą samą kamerą i VTX-em, dostęp do karty pamięci nie stanowi żadnego problemu. Właśnie dlatego tak ważne było dla mnie zapewnienie swobodnego dostępu do boksa z nagrywarką i dlatego zdecydowałem się cofnąć i poprawić prowadzenie przewodów, żeby miały odpowiedni luz. Jeśli chodzi o sam lot, dron lata stabilnie i dobrze nadaje się do filmowania. Nie ma tu nerwowych reakcji ani gwałtownych ruchów typowych dla innych konstrukcji. Jakość obrazu z kamery jest już sprawdzona w poprzedniej recenzji. Mamy 4K przy 60 klatkach, więc pod względem nagrań jest naprawdę dobrze. Czy to dron dla początkujących? Raczej nie. Trzeba mieć już trochę praktyki, szczególnie jeśli chodzi o porządkowanie przewodów w ciasnej ramie.
Same komponenty oceniam jednak pozytywnie. Silniki i kontroler lotu działają przyzwoicie. Dron wymaga jeszcze dopieszczenia, konfiguracji GPS-u i trybu bezpiecznego powrotu, aktualizacji oprogramowania kontrolera lotu oraz prawdopodobnie wydruku nóg do lądowania. W obecnej formie ląduje dość twardo na niskiej plastikowej ramie, więc starty z trawy raczej odpadają. I to chyba tyle. Jeśli macie pytania albo uwagi, piszcie w komentarzach. Link do kamery znajdziecie w opisie, a pozostałe komponenty opiszę na blogu devizone.pl. W opisie zostawiam też kody rabatowe, a że zbliżają się święta, mogą się przydać. Dzięki za oglądanie, cześć!